Siema, siemaneczko, widzę z tej strony Pomidor V R. Dzisiaj nagrywamy. Ile pan Fiolet, Orange, nie wiem jak go nazywać. Weźmy staguj. O, pan niebieski Orange. Ile przetrwa w jakimś tam horror mode? Jeszcze mnie tam nie było i nie chcę tam wchodzić.
Nie wie, on nie wie, on, on, to jest akurat straszne.
Nie chcę tam wchodzić, ale mam stoper. I lecisz. Speed boostem.
Czemu nie chcesz wchodzić?
Co?
No, będę mieć jak uciekać. Czemu nie chcesz tam wyjść?
Nie wiem. O, ja mam kurwa. Ja będę miał jeszcze większą... Bo tam są jakieś dźwięki. Ja mam taką schizofrenię, że będę słyszał jeszcze więcej. Więc dobra. Weź kamera moda, zacznij nagrywanie, dodasz powy. Dobra.
Na chopę idę, no bo to nie, ma, nie będzie miało sensu w ogóle ten film, tak szczerze.
Kurde. O, dobra.
Dobra, widzowie, idę do tego horror mode'a. Tam jest czasy, no, znaczy to nie jest jakby straszne. Za bardzo.
Powiedz, kiedy wejdziesz, mam stoper.
Dobra, ale tam są dziwne dźwięki, straszne, jakieś drapanie, rzucanie kluczem trzynastką na barierkę, więc idziemy się przekonać i powiem Pomidorowi, kiedy zacząć czas.
Powiedz, kiedy wejdziesz, mam stoper.
A chodź przynajmniej do mnie, tam ze mną, tylko nie będziesz wchodził na level, dobra?
Nie.
No chłopie.
Trzy, cztery.
A nie, czekaj, bo jeszcze nie weszłem.
Zacząłem.
Dobra, widzowie. Zaczyna się.
Czekaj, bo restartuję tutaj.
Dobra, to restartuj. Normalnie. Taki jakby ala stamp, ale ten.
Cześć.
No i
Kurde, zaczął się.
straszne dźwięki.
Dobra, dawaj, wchodź, bo ja mam sekundę już naliczoną.
Dobra, to wchodzę. Dobra, patrzcie na to, widzowie.
Trzy, cztery.
Tutaj macie jakiś... Sam nie wiem, co to jest. Jakieś zielone coś. Trzeba zachować... Trzeba być cicho. Trzeba zachować cichość, żeby słyszeć każdy dźwięk, który się w tym filmie pojawi. Jak obstacie gacie, no to wam nie kupię nowych, więc ostrzegam. Dobra. Są tutaj czaszki. Mega scary.
Sekund.
Słychać jakieś kapanie, więc się boję trochę.
trzydzieści dwa.
Ej, ktoś puka! Słyszeliście to? To dosłownie tutaj było słychać. Takie pyk, pyk, pyk. Takie jakby drzwi prawdziwe. Ja się boję. Boję się! Ej, bo ja już mam ochotę wyjść, ja już mam ochotę wyjść. Ja serio mam ochotę wyjść, no. Nie, nie wiem jak to.
No. Możesz wyjść kiedy chcesz, tylko musisz mi powiedzieć, że wyszłeś.
Drapię się po nosie. O kurde, pod mapy się zapadam. Dobra. Może pozwiedzam to trochę, tylko jak się zgubię, to będzie problem, bo... Czy był jakiś dźwięk, czy mi się wydawało? Nie wiem. Może mam schizofrenię dźwiękową.
O, bo dam wam tak kamerę. Patrzcie, czy nie ma za mną ghosta. Czy nie ma tutaj ghosta. I czy nie ma... Co to było? Ej, ja mówię serious, widziałem czarną rękę.
Może stamtąd wyjść, bo ja już się zaczynam bać, a nawet mnie tam nie ma.
Ktoś puka! Pff, dobra, wychodzę! Wyłącz czas! Wyłącz czas! Wyłącz czas! Pff, Jezu. Wyobraź sobie, pomidor, że ja tam byłem na środku, widzę czarną rękę i nagle jest dźwięk pukania, no i tam jest tak ciemno w tym tunelu było, że kurde chłopie, no nie wiem co powiedzieć, no. Nie wiem, no. Czarna ręka, pukanie. To drugi raz już było pukanie, więc... Minuta trzydzieści wytrwana. Teraz albo pomidor, albo ja jeszcze raz idę, albo z nim. Ale on się boi, więc... Więc... Chłopie, teraz twoja kolej.
Ja.
Tak. Chłopie, grasz na Steamie. Masz męgarcy, możesz szybciej uciec. Proszę się tego dziwnie obracasz. Ja nie wiem, czy to się nagrywa, ale jego tak strasznie teleportuje.
Bo siedzę.
Więc no.
Bo znowu no lagi pewnie.
Nie wiem, czy to się nagrywa, ale on ma lagi. Weź chodź ze mną i przynajmniej patrz, jak to tam wygląda. Najpierw zobacz, jak, jak wygląda i uciekniesz, dobra?
Patrz, ja mam ogarnąć, co?
Proszę. Chodź ze mną i przynajmniej zobacz, jak to wygląda.
Ale ja mam schizofrenię.
Bo to będziesz mieć większą.
Nie. Nie schizofrenię.
O, fajnej kamera ma, patrzcie. Widzicie sami siebie.
Zapomniałem wyłączyć.
Dobra, nieważne. I chyba idę jeszcze raz, dobra? Tylko teraz już się nie będę cykał, obiecuję. Nie no, żartuję. Dobra, idę tam.
Zobaczymy. Zgaduję, że będziesz się cykał, ale ja wiem, wiem, że tam jest strasznie, dlatego nie będę... Możesz się cykać, możesz się nie cykać. Ja, ja mam to w dupie, po prostu masz tam być. Content! Ko content ma być.
Czemu ja? Czemu ja? Dlaczego ja w takiej serii?
Bo ty jesteś naszym pracownikiem. Znaczy, ty jesteś naszym, yy, naszym przyjacielem.
Co kurde?
Yy, tak. Nagrywasz z nami odcinki, jesteś bardzo miły, jesteś jednym z lepszych. Poza Maxem. Yy, tak.
<laughs> O kurde, co to za ręce były? No chłopie, potem zobaczysz na...
No na moim.
Potem zobaczysz na swoim YouTubie, jak tam jest scary, usłyszysz pukanie i tak dalej. Ty, ty w głowie masz pusto ogólnie.
Um.
Dobra. Ale...
Y, wy tego nie widzicie, ale to jest jego kamera.
Frigo Kameleo. Dobra.
Subskrybujcie, bo zda, zda,
Dobra, ja idę, bo za, za długo tutaj siedzi, siedzimy. Dobra, to... Zaraz będę. Chodź ze mną, proszę cię, no.
content.
Leo się nie bał, ty się boisz.
Ale on ogólnie się mniej boi wszystkiego.
Ej, a już sama ta dziura wygląda scary.
No.
A ja wiesz, że ta mapa się pewnie zmieni za, cztery, za dwie godziny, jak będzie ten update? O nie! O nie! Znaczy to w sumie dobrze, ale źle.
Czemu?
Bo jak ta mapa się zmieni, bo za dwie godziny ma być jakiś update. Nie, nie dwie. Nie no, dwie. Nie, nie dwie.
I- Jesteś już?
No bo nie wiem ile. Nie, czekaj. Ma być update, więc jak to usuną, to będę zadowolony i niezadowolony. Niezadowolony dlatego, że nie będę miał już się czego bać tam za sobą. A drugi, czyli plus, o, że, e, że będzie pewnie inna mapa, ale zgaduję, że nie. Dobra, więc bez przedłużnego przedłużania. Idę! Ry! Nie. Ej, spróbuję wam postawić tę kamerę, że...
Sekunda już.
Kurde, nie strasz mnie swoim głosem, no! Czy wy to słyszeliście?
And I'm a baby, it's nightfall.
Czy wy to słyszeliście tutaj? Ktoś puka w niewidzialne drzwi, rozumiesz to? A powiększę wam fowa.
Co?
Proszę nie... Ktoś pukał drzwi. Powiększę wam fowa, żebyście wszystko widzieli.
And through it all, get a skin, you can see if I know.
Dobra, ja idę tam zobaczyć. Tam, bo tutaj było pukanie, tutaj idę. Halo?
And the day
Halo? Ciarki mnie przełażą, chłopie.
nightfall. Mnie też. Tylko że mnie od zimna, bo siedzę na podłodze.
A, myślałem, że to go to jakiś komputer tam siedzi. Ja, cię, ja się serio boję. Piszcie w komentarzach, chcecie mieć takiego fowa czy normalnego. Znaczy na razie zostawię takiego, bo jestem w miejscu, w którym lepiej, żeby było widać więcej niż mniej.
Napiszcie w komentarzach, y, jakiego edytora wolicie. Fioleta czy fioleta? Tylko starego fioleta czy nowego fioleta? Piszcie w komentarzach.
Co to było?
Napisz.
Coś tu było. Ej, bo coś było i zapukało, tak serio mówię. Albo mam schizofrenię, że jakaś czarna postać znowu była, albo, albo coś zapukało. Ja się boję. Ale ciii. Wiem, że to jeden z najnudniejszych odcinków na tym kanale, ale nie mieliśmy co nagrać, więc zostawcie lajka, subencję i...
Ej, właśnie już tak.
Ale chłopie, jest o wiele straszniej.
Jak to?
O kurde. Jak to powiedziałem, to jakiś potwór... Coś zaczęło tak robić, tak... Cisza na morzu. Wyszłem, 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 wyszłem. Wyszłem, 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 wyszłem. Wyszłem. Chłopie, nigdy tam już nie wracam. Po tym dźwięku już tam nigdy nie... O, ej, co, co to za secret tunnel tu jest? Tak w ogóle? Ej, tu można wejść. Co to jest? Weszłem do secret tunnela. Jest tu lampa. Chyba mam klaustrofobię.
Nie no, idę. Dobra, ile w końcu wytrwałem?
Dwie minuty.
O kurde, to nawet dużo. Dobra, i wracam z powrotem, już tu nigdy nie wracam.
Ja, ej, widzowie, jak wy to oglądacie, że na filmie to jest takie... O, on się boi, to jest jakieś małe, straszne dźwięki. Ale naprawdę, tak, jak jesteście już na V R-ze, to wszystko jest dziwniejsze, jakieś in...
Nie no, ale to akurat jest straszne.
w ogóle inne, co nie? Niż na odcinku.
No. Czekaj.
Bo na, na odcinku macie takie, można powiedzieć...
Ej, chłopie, się trzęsę cały, patrz. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. Mam pady z Oculusa dwa, więc...
Pokaż, jak się trzęsą.
Co?
Pady z Oculusa dwa, ale dobra, pokaż, jak się trzęsą ręce.
<laughs> Nie no, tak to nie, to akurat było fejkowe.
A pokażę wam, jak mi się trzęsą? Ja się tak trzęsą.
Ja nie widzę, bo ci ścięło ogólnie. <laughs> What the hell, bro? What the hell?
Widzowie, to będzie chyba jeden z nudniejszych odcinków na kanale, to dobrze.
To już mówiłem. Bla, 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 bla.
Blue screen mówisz?
Specjalnie na tą okazję ubrałem top hata, bo to jest tak scary, taki był dźwięk, że aż mi się zaczął wibrować V R.
Co pana do nas prowadza?
To, że Gorilla Tag jest teraz horrorowy trochę, są dziwne dźwięki jakieś, takie różne pukania takie. To dużo razy było jakieś kapanie dziwne i takie inne rzeczy. No i chyba tyle. Teraz ty coś gadaj.
Coś jeszcze?
Hmm. Oprócz tego, że muszę kupić sobie nowe majtki, to nie, więc... No. No to chyba...
Policja stać.
Co?
Policja stać. Ja wchodzę tam, bo... Nie, znaczy nie wchodzę tam, bo... Nie mam szans.
And I'm a baby, it's nightfall, and you're not here.
Specjalne drzwi, rozumiesz to?